Mission Impossible. Co pojawia się w twojej głowie, kiedy słyszysz te słowa? Motyw muzyczny? Tom Cruise? A może szalone popisy kaskaderskie i kultowe sceny akcji? Nie ma chyba innej filmowej serii szpiegowskiego kina akcji, które po wydaniu aż tylu części stałoby na tak wysokim poziomie. I nie, konkurencyjna, znacznie starsza seria filmów o Bondzie nie wypada na tym tle lepiej. Dlatego z okazji premiery Sky Showtime siódmej części, czyli Mission Impossible Dead Reckoning, które kilka miesięcy temu wychwalałem nad niebiosa na swoim vlogu w recenzji, przygotowałem dla Was z moim kumplem Łukaszem przegląd wszystkich filmów z serii. To jest trochę takie mini kompendium wiedzy i przy tym recenzja każdej z części, a będziemy lecieli chronologicznie, bo tylko w ten sposób da się dobrze przedstawić, w jak ciekawy sposób ewoluowała ta seria z filmu na film. No i nim zaczniemy, uprzedzając pytanie, gdzie można obejrzeć wszystkie części Mission Impossible, odpowiedź jest jedna, właśnie w Sky Showtime. Lecimy. Mission Impossible z 1996 roku. Od tego wszystko się zaczęło. A właściwie od tego zaczęła się seria filmowa, bo wcześniej był przecież serial telewizyjny o tym samym tytule, emitowany od 1966 do 1973 roku, a później reaktywowany na dwa sezony w 1988. Za wersję filmową zabrał się nie byle kto, bo sam Brian De Palma, który na tym etapie swojej kariery nie musiał już nic nikomu udowadniać. Mimo to tym projektem zredefiniował hollywoodzkie kino akcji. Współscenarzystą obok Davida Koeppa był Robert Towne, czyli legendarny scenarzysta, autor m.in. scenariusza do Chinatown Romana Polańskiego. Ścieżkę dźwiękową skomponował Danny Elfman, a klasyczny, zaczerpnięty z czołówki serialu motyw przewodni autorstwa Lalo Schifrina został unowocześniony i wykonany przez połowę zespołu U2, czyli basista Adama Claytona i perkusistę Larry'ego Mullena Jr., skąd inąd wielkich fanów serialu. Do tego szanowane aktorskie nazwiska jak Jon Voight, jak Jean Reno, ale przede wszystkim już wówczas znany i rozchwytywany Tom Cruise, który tą rolą nie tylko ugruntował swoją pozycję supergwiazdy Hollywood, ale też rozpoczął swój romans z kinem akcji pełną gębą. Fabuła pełna zwrotów akcji i szpiegowskich forteli. Grany przez Cruise'a Ethan Hunt, agent IMF, czyli Impossible Missions Force, to jest najbardziej badass nazwa dla agencji wywiadowczej, jaką można wymyślić, zostaje wrobiony przez kreta w CIA podczas nieudanej akcji w Pradze. Wraz z zespołem zaufanych, albo i nie, agentów próbuje udowodnić swoją niewinność i jednocześnie zdemaskować prawdziwego złoczyńcę. Nie jest to film pozbawiony wad, Ale jednak sposobem wykonania tchnął nowe życie w tego typu filmy i zredefiniował szpiegowskie kino akcji. No bo kiedy myślimy Mission Impossible, to oczywiście, że myślimy o przynajmniej jednej scenie z tego filmu. I tak, chodzi mi o tą z Ethanem Huntem włamującym się do systemu, zwisającym na linie trzymanej ledwie, ledwie przez Jeana Reno, gdy do pomieszczenia w każdej chwili może wejść strażnik. Czy znakomicie nakręcona scena z wybuchającym akwarium i uwaga, przyzwyczajajcie się, biegnącym w stronę kamery Tomem Cruise'em. To właśnie ten film nadał ton wszystkim kolejnym, które nastąpiły w serii. Samo unicestwiające się wiadomości, maski, które idealnie udają ludzkie twarze, zgrany zespół specjalistów, a w nim oczywiście haker Luther Stickell, który jako jedyny obok Ethana wróci w każdej kolejnej części. Tom Cruise był nie tylko gwiazdą filmu, ale także producentem i później również wszystkich następnych części. Pokochał tę franczyzę tak bardzo, że angażował się w nią coraz bardziej i coraz chętniej narażał swoje zdrowie, wykonując szalone popisy i akrobacje. Wszystko dla naszej rozrywki, no i może trochę z miłości do szaleństwa, ryzyka i adrenaliny. 4 lata później, w 2000 roku, ukazuje się sequel, czyli Mission Impossible 2. Za reżyserię odpowiadał tym razem John Woo, który do tej pory słynął ze swoich hongkońskich filmów akcji, silnie opartych na sztuce kung fu. Tom Cruise zapuścił bujną czuprynę, a widownia jeszcze nie zdążyła ochłonąć po premierze Matrixa rok wcześniej. I wydaje się, że John Woo również. Tym razem Ethan Hunt otrzymuje zadanie powstrzymania bioterrorystów, którzy weszli w posiadanie śmiercionośnego wirusa Chimery. Planują rozprzestrzenić go globalnie, a następnie dorobić się gigantycznego majątku na sprzedawaniu antidotum Bellerofonta. Musicie przyznać, srogie. Budżet zwiększył się o połowę względem oryginału, co pozwoliło zebrać prawdziwą plejadę gwiazd. Mamy tutaj Thandie Newton w roli agentki MI6 Nye Hall. Mamy Anthony'ego Hopkinsa jako komandora Swanbecka oraz Brendana Gleesona w roli przebiegłego złola Johna McCloya. A mimo to coś nie zagrało. Bardzo nie zagrało. Prawdopodobnie za sprawą reżysera, który próbował połączyć swój wyrazisty styl wyniesiony z dalekowschodniego kina akcji z matrixowym sznytem i slow motion. Dzięki jego dziwnym pomysłom kreatywnym oraz ewidentnym braku jasnej wizji na rozwój serii na etapie pisania scenariusza, z całego filmu najbardziej zapada w pamięć kuriozalny finałowy pojedynek na motocyklach oraz otwierająca film scena wspinaczki Free Solo.
Come my way, suka, suka, na, na.
Come on, come on, ale, ale, with the soca, soca, mama.
Mission Impossible 2 spotkało się ostatecznie z dość mieszanym odbiorem. Krytycy zaznaczali, że tak, jest to ciekawy spektakl, ale kompletnie odmóżdżający. Jest na tle poprzedniej części bez pomyślunku, bez intelektu i niestety też bez serca. No i pamiętajmy też, że utwór promujący film stworzył zespół Limp Bizkit. Mimo sukcesu finansowego, bo Mission Impossible 2 stał się najlepiej zarabiającym filmem 2000 roku, na kontynuację przyszło nam czekać aż 6 lat, a konkretniej na Mission Impossible 3 z 2006 roku. Tym razem za kamerą zasiadł J.J. Abrams, zastępując na tym stanowisku początkowo wyznaczonego, uwaga, Davida Finchera, o którym to niedawno też zrobiłem odcinek o całej jego filmografii. Polecam, znajdziesz w opisie pod filmem. David Fincher zawinął się z projektu z uwagi na różnice kreatywne. To też decyzję o zatrudnieniu Abramsa podjął sam Cruise, który nie krył się z zamiłowaniem do serialu Alias jego autorstwa. Zmiana na tak kluczowym stanowisku poskutkowała niestety opóźnieniem produkcji i w efekcie odejściem z projektu Kennetha Branagh i Scarlett Johansson. Ethan Hunt wyrusza tutaj na misję powstrzymania bezwzględnego handlarza bronią Owena Davisa, zagranego fantastycznie przez nieżyjącego już Philipa Seymoura Hoffmana. Powraca oczywiście Ving Rhames w roli Luthera oraz Laurence Fishburne jako szef IMF. I po raz pierwszy do zespołu dołącza też Benji, zagrany przez Simona Pegga, który okazał się brakującym humorystycznym ogniwem tej serii. Dzięki takiemu zespołowi aktorów po raz pierwszy w serii oprócz widowiska zaczynamy prawdziwie doceniać bohaterów i sympatyzować z nimi. A Philip Seymour Hoffman na zawsze dołącza do panteonu najlepiej poprowadzonych villainów w historii kina. No, scena wyciągania informacji z Ethana zapisała się jako mistrzowsko napisana konfrontacja.
You kill her, you do this, you get nothing. Are you listening to me? The only way you're gonna get what you want is for you to... You think I'm playing? You think I'm playing?
Ale jeśli chodzi o sceny akcji, to umówmy się, Abrams nie ma szczególnie do tego ręki, co dobitnie pokazały ostatnie odsłony Gwiezdnych Wojen. Film cierpi przez to na nierówne tempo, a paleta barw jest generalnie ciemna i mało interesująca dla oka. To sprawia, że pod względem widowiskowości, akcji, trójka jest jedynie cieniem poprzednich części. Choć zdarzają się oczywiście wyjątki, jak na przykład strzelanina na moście. Podsumowując, trójka była zdecydowanie zwrotem we właściwą stronę po niedorzecznej dwójce, ale jednocześnie nie wykorzystała potencjału do tego, żeby być pełną gębą Blockbusterowym akcyjniakiem, co nastąpiło dopiero 5 lat później w przypadku Mission Impossible Ghost Protocol z 2011 roku. Ten film jest zjawiskowy. To jest pierwszy raz w historii serii, gdy kontynuacja nawet nie tyle dorównała pierwowzorowi, co znacząco podniosła poprzeczkę dla wszystkich kolejnych odsłon. Czwarty film z serii znacząco podniósł poziom, prezentując historię, w której Ethan Hunt i jego zespół muszą działać niezależnie od rządu po tym, jak zostają obarczeni winą za brutalny atak terrorystyczny. Ghost Protocol naprawdę wyznaczył nowy standard, jeżeli chodzi o realizację imponujących scen akcji i popisów kaskaderskich. I przekształcił tym samym serię w dziką, szaloną, ekstrawagancką przejażdżkę w wesołym miasteczku. Dostajemy tutaj pełne spektrum scen akcji. Od przeprowadzonej ze szwajcarską precyzją holoprojekcji na kremlowym korytarzu, po legendarną już wspinaczkę po Burdż Khalifa, najwyższym drapaczu chmur świata, oczywiście wykonaną na miejscu przez samego Cruise'a. I to wszystko w połączeniu ze scenerią Dubaju i zbliżającą się nieuchronnie burzą piaskową w formie tykającej bomby, co daje prawdziwie blockbusterową poezję, wyjątkową nawet jak na standardy tej serii. Jest to też przełomowy moment w udziale Toma Cruise'a we franczyzie, gdy zaczął brać czynny udział w planowaniu realizacji scen wspólnie z reżyserem. To znacząco wpłynęło na poprawę równowagi między zachwycającym widowiskiem i emocjonalnie angażującym thrillerem. Jego wyczyn wspinaczkowy zmotywował też Paulę Patton i Leę Seydoux do wykonania scen pojedynku osobiście, bez udziału kaskaderów. Ghost Protocol to punkt zwrotny w historii całej serii Mission Impossible. Krytycy w momencie premiery bez zawahania stawiali ten film na równi z Nolanowym Mrocznym Rycerzem. Scenarzysta Christopher McQuarrie, który później przejął rolę reżysera kolejnych części, dołączył do projektu na etapie rozpoczętych zdjęć. Jego zadaniem było przepisywanie scenariusza na bieżąco, co wymagało niezawodnej współpracy z obsadą. Ale właśnie dzięki temu zżył się z ekipą na tyle, żeby swobodnie przejąć rolę reżysera i wynieść kolejne części jeszcze wyżej w skali jakości. A to zrobił już za sprawą Mission Impossible Rogue Nation z 2015 roku. Piąta odsłona w serii to jednocześnie debiut Christophera McQuarrie na stanowisku reżyserskim. Tym razem Ethan Hunt i jego zespół muszą zmierzyć się z tajną organizacją Syndykat, która dąży do zniszczenia IMF. Organizacja zrzesza byłych agentów specjalnych z czołowych organizacji na świecie, co zmusza zespół IMF do podjęcia wyzwania trudniejszego niż jakiekolwiek wcześniej i zmierzenia się z ludźmi, którzy znają wszystkie ich sztuczki. Oprócz powracających bohaterów z poprzednich części, którzy już na tym etapie współpracują ze sobą niczym dobrzy znajomi od lat, Tutaj po raz pierwszy pojawia się Rebecca Ferguson jako Ilsa Faust, była agentka MI6, z miejsca uznana za jedną z ciekawszych, bardziej złożonych i tajemniczych postaci w całej dotychczasowej serii. Rogue Nation może nie ma najbardziej widowiskowych scen ze wszystkich części, ale na pewno nie można odmówić jej rozmachu. Tom Cruise z kolei po raz kolejny podejmuje próbę przełamania swoich granic. Scena na lotnisku z udziałem Cruise'a podpiętego do startującego Airbusa A400M to jest coś, czego w kinie wcześniej nie było.
That's the wrong door!
Benji, not that door, the other door.
No, Cruise po raz kolejny zdecydował się odegrać scenę samodzielnie, w efekcie czego momentami znajdował się na wysokości 1,5 kilometra, będąc przypiętym linami na zewnątrz samolotu. Ten niewiarygodny wyczyn, w dodatku nakręcony w ledwie 48 godzin, zachwycił zarówno fanów, jak i krytyków. Z kolei do sceny nurkowania w zatopionym metrze Cruise przeszedł intensywny trening pod okiem doświadczonych nurków. A plan na jej realizację zakładał jedno długie ujęcie, co wymagało od Cruise'a wstrzymania oddechu na 3 minuty. Ostatecznie Tom Cruise wstrzymał oddech na 6 minut, czym jednocześnie pobił rekord wśród wszystkich aktorów w historii kina. Wydawało się, że Rogue Nation to już jest ostatnie słowo od Mission Impossible, że nie da się już nic lepszego zrobić w tej serii, że formuła została dopracowana do perfekcji. Ale nie. Wszystko zmieniło się za sprawą Mission Impossible Fallout z 2018. Tom Cruise jest już tutaj człowiekiem orkiestrą. Aktywnie działając jako producent, przyczynił się do realizacji widowiskowych sekwencji, w tym pościgu helikopterów, pościgu na motocyklach, gonitwy po dachach oraz wojskowego skoku z dużej wysokości ze spadochronem. Oczywiście, że skakał tak wiele razy, że w końcu wyrobił sobie licencję na <laughs> nauczyciela skoków spadochronowych. Wszystkie te sekwencje dodatkowo zrealizował samodzielnie, bez pomocy dublerów i kaskaderów. Mało tego, podczas sceny skoku po dachach przydarzył mu się wypadek, w którym skręcił kostkę, a mimo tego scena została dograna do końca i ostatecznie znalazła się w filmie. Na tym etapie cały zespół osiągnął już niesamowitą synergię, do tego stopnia, że ostateczny scenariusz składał się jedynie z 33 stron i zawierał głównie ogólny zarys scen oraz sugestie lokacji do kręcenia. Wszystko, co powstało na jego podstawie, jest przede wszystkim efektem charyzmy, kreatywności, kooperacji i zaangażowania całej ekipy na planie. Wszystko to jednak jest jedynie uzupełnieniem znakomicie rozpisanej intrygi i najwyższej jak do tej pory stawki. Ethan Hunt zostaje wysłany, by przechwycić transakcję skradzionego plutonu.
Temu wszystkiemu pośredniczy Biała Wdowa, odegrana fantastycznie przez Vanessa Kirby. Powraca również Ilsa Faust, która z niewyjaśnionych powodów również jest zamieszana w tę intrygę. Jakby tego było mało, CIA wyznaczyło do nadzorowania zespołu Hunta agenta Walkera, w którego wcielił się znakomicie Henry Cavill i jego wąs. Wydłużenie czasu trwania tej części zdecydowanie wyszło jej na dobre. Przez 2,5 godziny napięcie stale rośnie, a drużyna IMF, do tej pory lekkomyślna, jednak przeważnie niezawodna, zostaje postawiona przed prawdziwym wyzwaniem. McQuarriemu w swoim scenariuszu udaje się perfekcyjnie utrzymać zaangażowanie widza, niezależnie czy jest to pierwszy seans, czy któryś z kolei. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie hollywoodzkiego kina, Mission Impossible Fallout. I jak obejrzałem ten film, a pamiętam wakacje w 2018 roku, miałem wątpliwość, czy jakkolwiek uda się zbliżyć do tego poziomu kolejnym częściom, a już było w zasadzie pewne, że powstaną. No i wyszedł Mission Impossible Dead Reckoning 5 lat później, czyli w 2023. Zeszłoroczny Dead Reckoning jest dla mnie ewenementem. Ja mówiłem w swojej recenzji sprzed kilku miesięcy, że to jest najlepszy film akcji 2023 roku. Ja podtrzymuję to zdanie. A ciężko jest uwierzyć, że udało się ten projekt dowieść w takiej formie, w jakiej trafił do kin, bo po drodze wydarzyła się pandemia. Terminy zdjęć były wielokrotnie przekładane. Wiele projektów w tym okresie wyraźnie na tym ucierpiało, ale nie ten. Tom Cruise jako producent był niezwykle restrykcyjny na planie i walczył o zatrudnienie nie tylko aktorów, ale całej rzeszy ludzi, całej gamy profesji, które związane są z branżą filmową i wiedział, że Mission Impossible Dead Reckoning będzie tak naprawdę koniem pociągowym dla Hollywood i w ogóle dla kina po pandemii, żeby pokazać, że kino jeszcze coś znaczy i że ludzie będą chcieli chodzić na filmy. To też stawka w kontekście filmu była bardzo wysoka, ale też w samym filmie. Tym razem gra toczy się o kontrolę nad sztuczną inteligencją zdolną uzyskać dostęp do globalnego arsenału nuklearnego. Ukochana przez widzów ekipa wraca, by stawić czoła sztucznej inteligencji. I ten film ładnie też pokazuje, jaką drogę przebył Tom Cruise przez lata swojej kariery. Można powiedzieć, dostajemy zupełne przeciwieństwo pierwszych części. Wciąż dostajemy akcję widowiskową jak nigdzie indziej, ale wyraźnie widać, że Ethan coraz chętniej polega na doświadczeniu swojej ekipy, w której każdy ma konkretne zadanie do wykonania. Do tego stopnia, że akcja na lotnisku w Abu Dhabi, którą uwielbiam, jest majstersztykiem kina szpiegowskiego, jest poprowadzona w dużej części przez Benjiego i Luthera.
Are you afraid of death? No!
Did it work?
I lied. It knows.
Just tell it the truth. Say it.
Are you afraid of death? Yes! Who isn't?
I też imponujące jest to, jak Tom Cruise, mimo że już ma tak potężny status uber gwiazdy i tak dobrze już czuje się w tej serii, to on jest jej twarzą, ustępuje innym aktorom. Znaczy, tworzy dla nich przestrzeń, żeby mogli lśnić. A największy atut filmu obsadowo stanowią kobiety. Rebecca Ferguson powraca jako dorównująca umiejętnościami Ethanowi Huntowi ex-agentka MI6 Ilsa Faust. Pom Klementieff, którą możecie kojarzyć ze Strażników Galaktyki, gra Paris, prawą rękę złola Gabriela, który jest jak czołg, zarówno za kółkiem, jak i w zwarciu. Powraca Vanessa Kirby z Rogue Nation jako handlarka broni Biała Wdowa i tym razem jej rola jest większa, często zaskakująca, ale i tak film kradnie debiutująca w tej serii Hayley Atwell jako złodziejka Grace. To jest najlepsza rola, nie tylko kobieca, w tym filmie. Hayley Atwell swoją Grace kradnie ten film z rąk Toma Cruise'a, a Tom jej na to pozwala. No i nie można też nie wspomnieć o wizualiach. Dead Reckoning jest jednym z najładniej nakręconych blockbusterów ostatnich lat. Nie ma znaczenia, czy są to sceny na pustyni podczas burzy piaskowej, czy pościg samochodowy w słoneczny dzień w centrum Rzymu, walka w klubie techno pośród jaskrawych neonów, czy pościg w kanałach Wenecji skrytej w mroku nocy. Każda scena ma swój unikalny klimat i perfekcyjnie dobrane oświetlenie, dzięki czemu można by oglądać ją w kółko, najlepiej na jak największym ekranie. W ogóle cała kampania marketingowa skupiała się wokół jednego numeru kaskaderskiego, który oczywiście miał wykonać Tom Cruise. I miał być to największy wyczyn w jego karierze. Chodzi o scenę skoku motocyklem z klifu. Do zrealizowania tego fragmentu panowie specjalnie wybrali się w podróż do Norwegii i wspólnie wybrali odpowiednie miejsce na budowę prawdziwej rampy do wykonania skoku. W międzyczasie Cruise rozpoczął przygotowania we własnym zakresie. Przed wejściem na plan wykonał ponad 500 próbnych skoków. Dead Reckoning to jest naprawdę niepowtarzalne zjawisko. W sensie ja nie wierzę, że uda się zrobić film lepszy w tej serii niż Dead Reckoning. I zresztą sam reżyser Christopher McQuarrie przyznaje, że to jest największe osiągnięcie w jego karierze i do tego dodaje, że jest przerażony na myśl tego, co czeka go i Toma Cruise'a w części kolejnej, czyli Mission Impossible 8, wiedząc, jakie plany ma Tom Cruise w związku z tym, co chciałby jeszcze zrobić jako domorosły kaskader. Co ciekawe, Dead Reckoning pomimo fantastycznych ocen krytyków, pomimo świetnego odbioru publiki, nie odniosło takiego sukcesu finansowego, na jaki liczyli twórcy, ale nie przejmujcie się tym. Po pierwsze, i tak powstanie kolejna część, czyli Mission Impossible 8, która będzie bezpośrednią kontynuacją Dead Reckoning. Zresztą początkowo był podział na Dead Reckoning Part 1 i Dead Reckoning Part 2, z którego obecnie zrezygnowano. Wiemy, że ósemka będzie miała inny tytuł. A po drugie, zróbcie sobie przysługę. Jeżeli nie widzieliście jeszcze tego filmu, to wejdźcie na platformę Sky Showtime i obejrzyjcie. A jeżeli już widzieliście, to obejrzyjcie ponownie. Naprawdę to jest ultimatywny film akcji, jaki powstał. Co dalej? Mission Impossible 8 wyjdzie na pewno. Premiera miała mieć miejsce w maju 2024 roku, ale ostatecznie ukaże się 23 maja 2025, ale niewykluczone, że jeszcze może dojść do przesunięcia premiery, bo dopiero w lutym tego roku doszło do wznowienia zdjęć po zakończeniu strajku scenarzystów i aktorów w Hollywood. Jak będzie wyglądała przyszłość serii po części ósmej i czy w ogóle doczekamy się części dziewiątej, dziesiątej? No cóż, Christopher McQuarrie, czyli scenarzysta i reżyser, mówi, że plany ma. Tom Cruise również jest zapalony i wszystko pewnie jest uzależnione od tego, jak poradzi sobie finansowo część ósma. Ja tylko zachęcam, żeby oglądać Mission Impossible, bo to jest naprawdę ewenement. I to od tego zacząłem ten materiał, żeby niemalże każdy kolejny film w serii, która liczy już sobie 7 części, był lepszy od poprzedniego. I żeby mniej więcej od części czwartej osiągać wyżyny w tym gatunku filmowym, w którym realizowany jest każdy Mission Impossible. Ale obiecałem na koniec swój osobisty ranking. On nie <laughs> będzie specjalnie zaskakujący, jeżeli uważnie słuchaliście tego, co mówię w toku odcinka. Miejsce siódme, ostatnie, to jest Mission Impossible 2. Dla mnie to jest ocena 5 na 10. To jest najsłabsza część serii, a z dzisiejszej perspektywy patrząc na nią, to jest wręcz autoparodia Mission Impossible. Miejsce szóste to jest Mission Impossible 3, któremu dałbym 7 na 10. Emocjonujący i ekscytujący, ale trochę traktujący się zbyt poważnie, trochę zbyt nadęty, no i na pewno niewystarczająco widowiskowy jak na standardy tej serii. Na miejscu piątym postawiłbym Mission Impossible pierwsze, 8 na 10, klasyk. Na miejscu czwartym Mission Impossible Rogue Nation, dałbym ocenę 8 na 10 również. Na miejscu trzecim Mission Impossible Ghost Protocol, ocena 9 na 10. Miejsce drugie Mission Impossible Fallout, mocne 9 na 10 i Mission Impossible Dead Reckoning, spokojnie 9,5 na 10. Ja naprawdę nie zmyślam, ja naprawdę wielbię ten film, uważam go za najlepszy ze wszystkich Mission Impossible.
I uważam, że to jest też najlepszy film w tym gatunku takiego szpiegowskiego thrillera akcji o wymiarze blockbusterowym od czasu Krucjaty Bourne'a z 2004 roku i kochanego przeze mnie Casino Royale z 2006 roku. No to uważam, że to jest film na poziomie Casino Royale. Tak po prostu powinno wyglądać kino akcji. Z sercem, z pomysłem, ze znakomitą obsadą, do tego zaangażowaną, z widowiskowością i z właściwą szczyptą humoru. Czekam na wasze zestawienia części Mission Impossible, jeżeli jesteście fanami, ale też czekam na wasze zestawienia ulubionych sekwencji i scen, z których tak słynie ta seria. Dziękuję pięknie Łukaszowi, mojemu koledze, który jest współautorem tego materiału wraz ze mną, który na co dzień zajmuje się prowadzeniem działu gier w portalu Popkulturowcy. Tam was odsyłam i zapraszam, żebyście sprawdzili jego twórczość. Jeżeli podobał wam się ten materiał, to zachęcam was do rozważenia wspierania bez schematu na Patronite i znajdziecie link w opisie pod filmem albo gdzieś tutaj teraz plakietkę. Sprawdźcie też inne polecane przeze mnie materiały i dzięki dla Sky Showtime za sponsorowanie tego materiału. Pamiętajcie, że wszystkie części Mission Impossible znajdziecie właśnie tam.